Cześć! Dzisiaj będziemy mówić o tym, jak dodawać i jak tworzyć sobie poszczególne obiekty w naszym projekcie. Jak wiecie, tutaj to okno hierarchii służy nam do tego właśnie, żeby pokazywać listę aktualnych obiektów, które mamy na scenie i zawsze jak utworzymy sobie nowy projekt, to jedynym takim obiektem jest nasza kamera. I zobaczmy, z czego tak naprawdę taki obiekt się składa. Czy my musimy zawsze na przykład kliknąć sobie prawym i wybierać tutaj na przykład kamerę, żeby dodać ją do tego okna hierarchii. Zobaczcie, ja teraz to usunę i klikniemy sobie na tą naszą kamerę. Kiedy klikamy na jakiś obiekt, to widzimy z prawej strony w oknie inspektor listę komponentów, które zostały dodane do tego obiektu. Jak widzimy, mamy tutaj komponent transform. Ten komponent zawsze jest na każdym obiekcie, który dodamy do sceny. To komponenty tworzą dany obiekt, czyli to, że to jest akurat kamera, możemy stwierdzić po tym, że został do tego obiektu dołączony właśnie komponent kamera. Równie dobrze moglibyśmy sobie na przykład kliknąć prawym i stworzyć empty, czyli taki pusty obiekt, nazwać go na przykład moja kamera. I jak widzicie, każdy obiekt musi posiadać ten komponent transform. I teraz do tego pustego obiektu możemy sobie dodać różne komponenty, żeby stworzyć z niego kamerę. Więc dodamy sobie komponent i wpiszemy na przykład kamera. Klikniemy sobie na to i już zobaczcie, że dostajemy niemalże to samo, co przy main camera. Oczywiście tutaj musielibyśmy pozmieniać parę rzeczy, żeby to dopasować i jeszcze brakuje nam tego, co mamy w naszej kamerze, czyli audio listener. Więc musielibyśmy sobie tutaj przejść i dodać kolejny komponent, czyli audio i wybrać z listy audio listener. I tak naprawdę stworzyliśmy sobie krok po kroku z pustego obiektu naszą kamerę. Moglibyśmy teraz usunąć sobie tą kamerę, która była tutaj domyślnie i możemy korzystać teraz z tej, którą sami stworzyliśmy. Więc w taki sposób właśnie decydujemy i tworzymy nasze obiekty. Pamiętajcie, że to komponenty wpływają na to, czym ten nasz obiekt się stanie. Oczywiście mamy tutaj zdefiniowane jakieś tam obiekty po to, żeby w szybszy sposób można było je dodać do sceny. Czyli na przykład jeżeli chcemy dodać sobie jakiś obraz, możemy przejść do 2D Objects, Sprites i wybrać na przykład Circle. Dzięki czemu dostajemy tutaj taki obiekt kółko i widzimy go tutaj też na naszej scenie. Ale jak widzicie, to też mógłby być taki zwykły, pusty obiekt, do którego dodamy sobie komponent Sprite Renderer i chciałbym, żebyście właśnie na to zwrócili uwagę i o tym pamiętali. Oczywiście możemy sobie tutaj zmieniać kolory jak chcemy, ale to raczej nie jest temat dzisiejszego filmu. Teraz chciałbym dodać sobie jeszcze jakieś inne komponenty, na przykład chciałbym stworzyć zamiast kółka na przykład taki prostokąt na dole, który będzie sugerował, że jest to jakaś ziemia. Więc mógłbym też kliknąć sobie prawym, wybrać 2D Object, Sprites i wybrać na przykład Square. Dostalibyśmy coś takiego, następnie moglibyśmy to porozszerzać i dać sobie na dół. Albo możemy sobie utworzyć empty, na przykład napisać, że to jest ground i teraz dodać komponent, czyli Sprite Renderer.
I tutaj, gdzie mamy sprite'y, to widzicie, że mamy tutaj wartość 0, czyli none, nie mamy żadnego sprite'a dołączonego. Kilka takich sprite'ów jest wgranych w Unity, więc możemy sobie kliknąć tutaj to kółeczko i tutaj domyślnie możemy sobie wybrać jeden z tych sprite'ów. Zobaczcie, że tylko tak naprawdę kilka jest tutaj widocznych. Nie mamy tego cube'a czy tego kwadratu, który pokazał się, kiedy dodaliśmy to automatycznie tutaj, więc możecie sobie kliknąć tutaj tą ikonę, dzięki czemu pokaże nam się tutaj więcej elementów, które możemy dodać. Więc może wpiszmy sobie tutaj square i powinniśmy dostać właśnie coś takiego. Klikamy sobie powiedzmy na tym elemencie, zamykamy i już to mamy. Teraz możemy sobie to porozszerzać i to będzie nasza ziemia. Oczywiście to nie jest tak, że powinniśmy każdy obiekt tworzyć od podstaw, dodawać tutaj te komponenty. Jeżeli tutaj z tych gotowych jest coś, czego możemy użyć, to jak najbardziej powinniśmy, ale ja Wam to tylko pokazuję po to, żebyście wiedzieli, że właśnie z każdego pustego obiektu możecie stworzyć cokolwiek chcecie. W podobny sposób możemy dodawać tutaj inne komponenty, żeby zwiększyć funkcjonalność tych naszych obiektów. Na przykład powiedzmy, że chcemy, żeby ta kulka zachowywała się tak, jakby była pod wpływem czynników czy praw fizycznych, na przykład żeby działała na nią grawitacja, żeby opadała sobie w dół, to w takim celu możemy dodać sobie komponent i nazywamy go Rigid Body, ale ponieważ korzystamy teraz z projektu 2D, to wybierzemy sobie Rigid Body 2D. I teraz zobaczcie, mamy tutaj kilka ustawień, akurat dzisiaj o nich nie będziemy szczegółowo mówić, ale mamy tutaj Gravity Scale, czyli w jakim stopniu ma działać właśnie grawitacja na ten obiekt. Jeżeli teraz klikniemy sobie Play, to zauważycie, że nasz okrąg spadł sobie w dół, ponieważ działała na niego grawitacja. Gdybyśmy teraz zmienili sobie tą wartość na 0, to nasz obiekt nie będzie spadał. Jak widzicie, utrzymuje się tutaj w powietrzu. Ok, ja wrócę jeszcze na jedynkę i załóżmy, że chcemy zrobić to w ten sposób, że kiedy ta kula spadnie i dotknie ziemi, to wtedy zatrzyma się tutaj na jej powierzchni, ponieważ jak widzieliście, na chwilę obecną ona przelatuje przez tą powierzchnię. I dlaczego tak się dzieje? W ogóle zobaczmy, jak to wygląda w naszej kamerze. Musielibyśmy sobie to troszkę tutaj poprzesuwać, żeby widzieć to w naszej kamerze. Tutaj poustawiam sobie te wartości na 0, żeby to sobie wszystko tutaj wyzerować. Zobaczmy na moją kamerę. OK, przesuniemy jeszcze trochę w dół. Zobaczmy na game. Tutaj możecie się przerzucać pomiędzy tymi zakładkami, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać już w samej grze, a tutaj w tym trybie edycji. Więc domyślnie takie obiekty nie mają na sobie takich komponentów, które obsługiwałyby zderzenia, czy też wykrywanie interakcji pomiędzy sobą. I żeby coś takiego dodać, to do każdego obiektu, który ma wchodzić w interakcję z innymi obiektami, musimy dodać kolejny komponent. I to będzie jeden z colliderów, czyli wpisujemy sobie collider i mamy ich tutaj kilka typów. Chodzi tak naprawdę o kształt tego collidera. Skoro tutaj mamy okrąg, to możemy sobie wybrać Circle Collider. Korzystamy z elementów 2D, więc wybieramy Circle Collider 2D.
I tutaj Unity całkiem fajnie, zobaczcie, dopasowuje kształt tego collidera, widzimy go po tej zielonej linii, do rozmiaru tego naszego obiektu. Jeżeli czasami będzie tak, że on nie do końca dobrze to dopasuje, to wtedy mamy tutaj takie właściwości jak offset i radius, czyli możemy sobie te wartości tutaj zmieniać i zwiększać, żeby dopasować to do naszego projektu. Pamiętajcie, że jeżeli chodzi o zderzenia, to tak naprawdę nie liczy się, jaki będzie obszar naszego obrazka czy tej grafiki, tego elementu, tylko liczy się obszar i zarys tego komponentu collider. To on będzie wchodził w interakcję z innymi obiektami, z innymi colliderami. Więc gdybym zostawił teraz ten collider w ten sposób, to jeżeli dolna część tego collidera spotka się z ziemią, to właśnie tak też zostanie, czyli będzie wyglądać tak, jakby ta kula nasza wisiała w powietrzu. Więc ja może to troszkę zmniejszę, żeby to dopasować mniej więcej, o coś takiego. No i teraz oczywiście, żeby ta kula zetknęła się z ziemią, to na ziemi też musimy dodać taki collider. Więc dajemy sobie add component i tutaj widzimy, że to jest bardziej takie kwadratowe, więc wybierzemy sobie box collider 2D tym razem. I tutaj też widzimy, że Unity całkiem fajnie dostosowało ten collider do tego elementu. Co prawda nie jest to aż tak dobrze widoczne na waszym monitorze. Zobaczcie, jak sobie zmniejszę ten size, to teraz widzimy tutaj tą zieloną linię z boku. Jest ona dosyć taka subtelna, więc nie wiem, czy to będzie dobrze widoczne. Dlatego wrócę tutaj wartością z powrotem na 1. Mamy collidery dodane zarówno do ziemi, jak i do naszego elementu. Więc teraz, kiedy klikniemy sobie przycisk play, to widzimy, że nasza kula spadła na ziemię i utrzymuje się tutaj na jej powierzchni. Pamiętajcie też, że żeby mogło dojść do takiego zderzenia, to przynajmniej jeden z tych elementów musi mieć na sobie ten komponent odpowiedzialny za prawa fizyki, czyli rigid body. Oczywiście o tych komponentach szczegółowo opowiemy sobie, kiedy będziemy tworzyć poszczególne projekty, ale na początek mam nadzieję, że już teraz będziecie wiedzieć, jak dodawać komponenty. Tutaj możemy też je usuwać, kiedy przejdziemy sobie do tej ikony trzech kropek i wybierzemy Remove Component. Więc w taki sposób będziemy je usuwać. Czasami będziemy musieli resetować niektóre komponenty, więc możemy też sobie wybrać tutaj te trzy kropki. Dajemy reset, dzięki czemu tutaj te wszystkie właściwości resetują się do ustawień domyślnych. Więc to, co chciałbym, żebyście zapamiętali, to jest to, że każdy obiekt może być stworzony właśnie na podstawie tych komponentów. Tutaj też będziemy dodawać różne skrypty jako komponenty i oczywiście każdy z tych obiektów będzie posiadał komponent transform. To jest taka podstawa, każdy jeden obiekt musi go zawierać.